Jeśli macie ze sobą zegarek, to można na niego teraz zerknąć i spojrzeć na czas. Normalnie tego nie róbcie w czasie kazania, bo to jak ktoś mówi i Pan Bóg powiedział, a tam ktoś właśnie sobie patrzy na zegarek, to tak trochę jakby Boże, jak ty ciekawie mówisz, tylko już dosyć długo to skończ. Ale nie, teraz sobie zerknijmy na zegarki, bo zrobimy doświadczenie. Chcę zmierzyć, ile mniej więcej trwało przemienienie Pana Jezusa. Ile to wydarzenie na górze przemienienia trwało? No to sprawdzamy. Tak mniej więcej sobie tutaj, dobra, 30 sekund tego. Więc Jezus się przemienił wobec nich, jego twarz zajaśniała jak słońce, odzienie stało się białe jak światło, ukazali się im Mojżesz, Eliasz, rozmawiali z nim. Piotr mówi: Panie, jak cudownie tu jest, to ja postawię namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Eliasza, jeden dla Mojżesza. Wtedy pojawia się obłok świetlany, osłania ich, a z obłoku słychać głos. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Uczniowie na to są przestraszeni, padają na ziemię, na twarz. Jezus podchodzi, dotyka ich i mówi: wstańcie, nie lękajcie się. Oni wstają, patrzą, o, wszystko zniknęło, tylko Jezus został. 45 sekund, mniej więcej. Nie za długo, prawda? Oczywiście ja tak troszeczkę skracałem, więc podejrzewam, że nieco dłużej to wydarzenie trwało, ale tak czy siak skończyło się. I teraz, kiedy czytamy sobie drugie czytanie, od tego momentu minęło dobre 30 lat. Piotr drugi list swój napisał prawdopodobnie rok czy 2 lata przed śmiercią, czyli dobre 30 lat po tym wydarzeniu na Górze Przemienienia. I patrzcie, że on wciąż pamięta, bo w tym drugim czytaniu właśnie opowiada o tym, że Jezus się przemienił. Przez 30 lat nie zapomniał. Czy to znaczy, że to wydarzenie było tak mocne, tak wryło się w pamięć Piotra, że on ciągle o tym myślał? Nie. Ponieważ gdyby tak było, to nie zwiałby spod krzyża. To pamiętałby, no dobrze, ale Jezus jest Bogiem, to w takim razie i tak zwycięży, i tak zmartwychwstanie, bo przecież zapowiedział, kiedy schodzili z góry przemienienia, Jezus mówi, nie opowiadajcie o tym nikomu, aż zmartwychwstanę. No to przecież wiedzieli, że zmartwychwstanie, no to mogliby pod krzyżem wytrwać. A jednak Piotra tam nie było. Na Golgocie nie ma go. Zatem wcale nie tak głęboko to wydarzenie się w jego serce wryło. Dlaczego więc po tych 30 latach on wraca? On jednak pamięta. Ponieważ przepracował sobie to w głowie, ponieważ Wartość, znaczenie przemienienia Jezusa dotarło do Piotra po czasie. Samo wydarzenie to jest jedno, ale zrozumienie go, rozważanie i potem noszenie w sercu to jest coś zupełnie innego i coś niesamowicie ważnego. Takie interpretowanie wydarzeń z naszego życia według tego, co tłumaczy nam Pan Bóg. I to myślę, że Liturgia Słowa dzisiaj nam podaje jako nasze zadanie. Musimy uczyć się odczytywać, rozumieć to, co się dzieje w naszym życiu, zwłaszcza to, co już się wydarzyło w naszej historii. Musimy to rozumieć, nie tylko korzystając z naszych odczuć, naszych emocji, czy interpretacji kogoś, ale przede wszystkim w świetle tego, co tłumaczy Pan Bóg, co mówi nam Pan Bóg. Bo nasza wiara to nie jest widzenie cudów. Jeśli ktoś ma wiarę, to nie znaczy, że będzie widział co chwilę cuda. Wiara raczej to jest wierzenie, to znaczy rozumienie, przyjmowanie, uznawanie, że Pan Bóg na koniec zwycięży, nawet jeśli dzisiaj nie widzę żadnego znaku, który to zapowiada. Ale rozumiem, że Bóg obiecał mi w swoim słowie, że doprowadzi mnie do końca, do zwycięstwa. Przemienienie trwało krótko. To wydarzenie cudowne, jasność, głos z nieba, no, są rzeczy fantastyczne. Ale one trwały bardzo krótko. Życie, trudności, doświadczenia trwają o wiele dłużej. Więc jest naszym zadaniem pamiętać, nosić w sercu i wciąż rozważać to, co Pan Bóg robi, to, co obiecuje, to, co zrobi jeszcze w naszym życiu. I też jest niezwykłe to, że kiedy uczniowie są przestraszeni i padają na ziemię, czyli już nic nie widzą, bo mają twarz przy ziemi, to jest taki naturalny gest oddania czci, oddania chwały. Pewnie troszkę przestraszenia też. Ale kiedy oni padają na ziemię, już nic nie mogą widzieć, więc kiedy Jezus dotyka ich i mówi: wstańcie, nie bójcie się, i oni się podnoszą, widzą, że wszystkie cuda zniknęły. Został tylko taki zwykły Jezus, możemy powiedzieć. Taki ten zwyczajny, którego znali na co dzień. Oczywiście dla nas to brzmi trochę może śmiesznie, bo jak to powiedzieć, zwyczajny Jezus, prawda? Jakby zobaczyć Jezusa tak, jak oni go widzieli, to ło, to byłoby święto, to byłoby coś. Ale pamiętajmy, że oni go widzą na co dzień. Można powiedzieć, że oni się przyzwyczaili już do Jezusa. I wcale Jego bóstwa, Jego cudowności na co dzień nie widać. I myślę, że dokładnie tak samo jest z nami. My też, można powiedzieć tak w cudzysłowie, mamy zwykłego Jezusa w Najświętszym Sakramencie i być może się przyzwyczailiśmy, że On tu jest, no i co z tego, no jest, no to jest, no. A ja mam swoje życie, swoje problemy. I być może dokładnie tak samo uczniowie myśleli o tym zwykłym Jezusie, z którym razem chodzili po Palestynie.
Więc kiedy wszystko znika, i Eliasz, i Mojżesz, i ten obłok, i ta światłość niesamowita, i głos Ojca z nieba cichnie i zostaje tylko sam Jezus, to uczniowie powinni zachować w sercu to doświadczenie, że to nie jest zwykły Jezus, że to jest Pan, że to jest Bóg, że to jest zwycięzca. I jest naszym zadaniem, aby tę pamięć, tę wiarę nosić i pielęgnować w sercu. Zresztą niesamowicie to ta Ewangelia pokazuje, bo głos Ojca mówi, to jest mój Syn umiłowany i macie go słuchać. To nie chodzi tylko o to, że macie być posłuszni, to na pewno też, ale macie go słuchać w tym sensie, że macie być zawsze gotowi na przyjęcie Jego słowa. Albo inaczej, jeśli nie będziecie słuchali tego, co mówi, to będziecie skazani tylko na własne interpretacje, które najczęściej podpowiada nam nasz strach. Będziecie skazani na to, że będziecie w ciemnościach waszych lęków, waszych niechęci, gniewów, zazdrości, waszych zranień. Potrzebujecie Jego głosu, żeby rozumieć to, co się dzieje. I jako ilustrację widzimy od razu. Uczniowie są przerażeni, leżą na ziemi i myślą sobie, no to już koniec świata chyba. Więc Jezus podchodzi do nich i co robi? Mówi. Więc wypełnia się dokładnie to, co przed chwilą nakazał Ojciec. Jego słuchajcie. Jezus podchodzi do uczniów i mówi, wstańcie, nie lękajcie się. Daje im dwa polecenia. Wstańcie, żebyście mogli widzieć. Ale nie lękajcie się, to znaczy daje im sposób interpretowania tego, co się dzieje. Pierwszą rzeczą, jaką macie zrobić ze swoim życiem, mówi Jezus, to się nie bać. Ale jak mam się nie bać, jak są takie rzeczy? Tak jak uczniowie, jakieś cudowności przerażające, albo tak jak w naszym przypadku, rozmaite doświadczenia, cierpienia, choroby, niezrozumienie, odrzucenie i tak dalej, i tak dalej. Jest tego całe mnóstwo. Mamy, każdy z nas, litanię własnych niepokojów, którą pobożnie odmawiamy codziennie. Boże, boję się tego, tego, to mi się nie podoba. Panie, dlaczego to? To bardzo regularnie taką niby modlitwę odmawiamy. Więc Jezus dlatego mówi jasno. Wstań, to znaczy rozejrzyj się, uczestnicz we własnym życiu, żyj swoim życiem, ale z tą jasną zasadą, nie lękaj się. To znaczy nie masz podstaw, żeby żyć w panice. Oczywiście dajemy się przestraszyć w takim odruchu bezwarunkowym, jak ktoś coś stuknie w domu czy spadnie, no to podskakujemy, ale nie o tym mówi Jezus. On mówi, no dobrze, jeśli opadną te pierwsze emocje, to ten pierwszy przestrach, to musisz się zastanowić, czy ja jestem, czy nie. I kim jestem? Czy jestem Panem, czy nie? Czy jestem Bogiem tylko wtedy, kiedy jest cudownie, kiedy są fajerwerki, tylko na Eucharystii, a potem od poniedziałku do soboty już nie? Czy może jednak jestem cały czas tym, który prowadzi twoje życie, więc nie musisz się bać. Owszem, my się boimy, bo widzimy, jak już wspominaliśmy, Piotr jednak ucieka spod krzyża. Nie wytrwał, przestraszył się. Dobrze, my też uciekamy. My też nie jesteśmy na tyle mocni. Ale jednak Piotr wrócił i po latach, w tym drugim czytaniu, jednak zapisuje to wydarzenie na górze Przemienienia. Przypomina je, daje je jako przykład mocy Jezusa. A więc serce Piotra już zostało przemienione, choć uciekł z Golgoty, spod krzyża, jednak wraca. I to jest też dla nas świadectwo, że może nasze serce dzisiaj jest liche, jest słabe, dużo obiecuje. Często się wydaje, że już rozumiem, już wiem. Kiedy przychodzi doświadczenie, znowu padam, znowu uciekam, daję się przerazić. Ale jest obietnica, że przyjdzie taki dzień, kiedy Pan przemieni twoje serce. Tak jak przemienia się Jezus, objawia swoją chwałę, taki moc Pana Boga przemieni twoje serce, zmieni je. To jest dla nas podstawa nadziei. Nie to, co mamy w sobie, nie to, kim jesteśmy, czy co robimy. A być może są to cudowne rzeczy, a być może nie. Ale podstawą jest to, co obiecuje nam Pan Bóg i co robi w naszym życiu. I jeszcze ostatnia rzecz. Doświadczenia przyjdą na pewno. I patrzcie, jak cudownie Pan Bóg nas przygotowuje. Kiedy czytamy sobie opis z góry Przemienienia, no to mamy tam Jezusa, który jest ubrany w piękne szaty, lśniące, o, cudowne. Mamy dwóch świadków, dwóch, można by powiedzieć pewnie dwie najważniejsze postaci Starego Testamentu. Mojżesz, który zapisał całe prawo, i Eliasz, najpotężniejszy wśród proroków. Mąż jeden, który nawrócił cały naród, który zniszczył fałszywą wiarę w Izraelu. To są dwie potężne postaci. Jesteśmy na górze, żeby tylko te kilka drobiazgów wyciągnąć. I teraz, kiedy mija trochę czasu, jesteśmy na kolejnej górze. Jezus już nie w lśniących szatach, ale bez żadnych szat, odarty z nich. Jest w towarzystwie już nie dwóch wspaniałych postaci, ale dwóch łotrów, dwóch rzezimieszków, dwóch zbrodniarzy. Więc wydaje się, że te wydarzenia są bardzo podobne.
I łatwo jest, kiedy jesteśmy na Golgocie naszego życia, kiedy my cierpimy, bardzo łatwo jest widzieć tylko to, co widzą nasze oczy. Tak jakby widzieć pod krzyżem Jezusa, który jest odarty z szat, który jest, wydaje się, bezradny, nic nie może poradzić na przemoc, która rzuciła się na niego jak jakieś dzikie zwierzę. Są ci zbrodniarze obok niego. I wygląda, że to jest wszystko, co istnieje, że nic więcej nie ma. Ale to nieprawda. Jest coś więcej, choć dziś tego nie widzimy. I po to właśnie jest słowo, które daje Pan Bóg. Słowo, które mówi, jest coś więcej. Jest coś poza tym, co widzisz, ale jest twoją decyzją, czy chcesz w to wierzyć, czy nie. Czy niesiesz moje słowo w sercu, czy nie. Czy używasz mojego słowa, to znaczy, czy pamiętasz o nim, kiedy przychodzą doświadczenia. I dziś w tej Eucharystii taką moc otrzymujemy. Na tym polega być może to przemienienie dla nas, bo sądzę, że nie zobaczymy cudowności w znaczeniu świetlistego obłoku, prawdopodobnie nie usłyszymy uszami głosu, który dobywa się z nieba. Ale ta sama moc, która objawiła się na górze przemienienia, dotyka dzisiaj twojego serca i daje ci siłę do tego, żeby pamiętać o tym, co zrobił Pan Bóg i tę pamięć nieść ze sobą w te doświadczenia, które prawdopodobnie w tych dniach najbliższych być może nawet będą nas czekać. Nie wiemy, co to będzie, ale jedno wiemy na pewno. Pan Bóg daje nam swoją siłę i On też będzie z nami. Niech On obdarzy was pokojem.